Start. Potem będzie przerwa, bo ja muszę to zrzucić na pamięć. Ja tam zrobię.
Po przerwę zrobimy.
No, żeby coś zjemy. Taką 15 minut, co? Idziemy do mnie, odsapniemy trochę.
No.
Mózgi nam się przewietrzą.
No dobra.
Wszystko akurat zrzucę znowu Sylwester i heja.
Ale będziemy dalej grać przecież.
Tak, przerwa zrobimy, doładujemy mózgi.
Ja muszę podbić porta w tej kolejce, dam radę.
Co?
Postawić kolejną osadę.
Serio?
No.
Ja mam 4 budynki. Opera, muszę teraz szybko.
Robię te, tutaj dwa, wrzucam dwa kamienie, trzy drewna wymieniam na siano i płacę jeszcze dwa, osada portowa.
Tu ustawiaj ode mnie.
Ja chyba trzeci mur sobie wezmę.
Teraz ja, tak?
Swój ostatni mur postawię.
A to rozbudowa osada portowa.
No. Zdaje się, że tak.
No.
Teraz jeszcze coś robisz?
Gdzie jest ta moneta? A jest to.
Już ci dałem. Już?
A! Zaraz.
Co jeszcze?
Walka!
No, by zapomniał.
Ale tu to wezmę najpierw, bo jestem pomiędzy tymi dwoma polami, bo tu jest moneta ekstra.
Mhm. No kostka leżała gdzieś tu. Tu jest.
Tu jest, tu.
Nie, bo ja walczyłem ostatnio.
Wiesz.
Piotrek.
Ja walczyłem ostatnio.
To jest brązowy, o brązowy to spada do pierwszego poziomu.
No.
No.
Ale ma dwa tych, ma dwóch. A i wory ma!
I worki.
Musisz po nie przypłynąć.
Trzeba wziąć do pierwszego.
O 20:30 zrobimy przerwę. Trzeba coś zjeść,
Ja mogę.
O Jezu.
Co się stało?
Ja chcę.
Staszek?
No.
A.
Mogę?
Muszę mieć port kolejny.
Zaraz to dwa. Dwie monety tylko zaraz jeden tylko mam.
Kto ma najwięcej portów?
Się nie zgadza. A to zaraz, to przecież ja to mam, to czemu mam dwa tu? Czy coś działa mi się tu? Nie wiem. Ktoś mi dorzuca monetę?
Ja ci dałem jedną za postawienie osady.
A, ja nie
Ale ja jedną sobie odłożyłem, to nie.
O, daj, oddaj.
A,
Bo ja zapłaciłem jedną, ponieważ sobie
Ja mam. Mogę? Już?
tak. No.
wliczyłem w to, że mi się jedna zwróci.
Teraz moja kolej.
Tak. Co masz?
Dziewiątkę.
Dziewiątka. Ropa!
No to masz.
Nareszcie! Ropa!
Jeden.
Ropa i dwie owce, bo dziewiątka.
Ropa, jeden dowolny surowiec. O kurwa.
Dwie owce i ropa.
Masz, trzymaj. Teraz ja, tak? To ja się ruszam rycerzem.
Ja zaraz metropolię będę budował.
Tu i rzucam tych kutasów. Barbarzyńcę.
To fioletowy zgon będzie.
Mhm.
Daj.
Potrzebuję kamienia.
Fioletowy jest z tej strony. Dobra.
Brązowy, udało się.
Gdzie ten worek? A nie, nie z tej strony. Dobra.
Jest jeden.
Daj.
Najpierw mur postawię.
To teraz moja kolej jest.
No ja wiem, ja czekam, aż skończysz łaskawie.
Robię osadników.
Serio? Gdzie pójdziesz?
Drewno, glina, owca i siano.
Płynie na tą małą wyspę! <laughs> Żeby dostać punkt.
O, to jest nowy statek, więc ma 4 ruchy.
Ale nadmieniam, że to jest wirus, tu 2 i 2 zżera.
2. Ale mogę zapłacić owcą.
O!
Mogę
Taktycznie, podejście taktyczne.
raz, 2 i 3. I mam tu, i mam kufer. I mam port.
Co jest kufer?
O kurczę, i dorwę się do tego portu przygiętego.
I mam port. I mam tu osadę. I mam port.
No i najbardziej przygięte miejsce.
I mam port na kamień.
Cholera, mamy przerąbane kompletnie.
Zobaczymy.
Ma dwa porty, ma dostęp do mocnego siana i potwornie mocnego kamienia.
Używam czterech monet.
Osadę portową?
Kupuję 2 kamienie i stawiam tam miasto.
Będzie mur potem dawał. Mamy przerąbane, bo widzę.
Uuu.
O właśnie! Miasto z murem. Dobra.
O, po co się odzywał?
Wiem, mamy przerąbane, już to widzę. Ma dwa porty. 2 do 1 i kupę surowców z obu
Ja mu zablokuję ten kamień.
Tak.
kategorii. Mamy przerąbane.
Ciężko będzie metropolię wybudować.
Przerąbane mamy.
Tak, miasto z murem.
Jest wyrównana walka.
I punkt za... No, tak.
Nową wyspę. Nie, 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 nową, nie.
Nie, to jest nie połączone.
Nie, połączone jest, tak, smokami.
Połączone. Czekaj, co ja tu jeszcze mam? Kupiłem jeszcze jeden surowiec mogę kupić. A właśnie, bo 2 monety za się zwraca.
Aaaa!
Miasto z murem.
To z murem. No.
Jeszcze mogę kupić jeden surowiec, ale co mam tu zrobić?
Kupowce sobie.
A ty już nie wydajesz 4 monet, kurczę?
Właśnie!
A no tak, już dwa
No.
Już bez przesady,
kupiłem.
Przesady.
panie.
Bez przesadyzmu.
Ale mogę coś... Kamień... A nie, nie mam surowców, nie mogę nic zrobić.
No.
To Piotrek.
Dobra. Ciągniemy. Co tu się trafi?
A to co? A! Co to jest?
No.
Dwie dowolne karty.
A nie przypadkiem 2 karty rozwoju?
No, chyba tak.
Może i tak.
Bo nie ma surowca.
To co to złodziej?
No.
To teraz to trzeba...
O, tak! O! Nie, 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 nie. Gdzie jest złodziej?
Tu, na szósty, chyba na...
Gdzie jest pirat? Nie, pirat gdzie jest? Chcę go obrobić.
Teraz to lepiej mu przestawić na...
Na piątkę?
Nie, na ósemkę, bo patrz jaki ma port, kurczę.
Gdzie? Gdzie jest ósemka?
Tu!
No to gdzie on jest? Tu.
Teraz on ma groźniejszy jest w kamieniu. Ale i tak mamy przerąbane.
No właśnie to. Dobra, i teraz tak. Robię tak najpierw.
Tak mamy przerąbane.
Buduję mur. Ostatni. Ostatniej gliny.
O super! Ale mam super karty!
Cicho bądź.
O nie, wygrał.
Buduję mur.
Wygrał.
Tutaj.
Może się uda.
Tutaj buduję mur. I teraz tak. Daj mi monetę.
Jedna moneta.
Dobra. I teraz tak.
Masz cztery.
Postawiłem mur, to mogę tam już <clears throat> postawić budynek.
Najpierw zrobię bohatera, a potem zrobię...
Żeby nie chwilę. Potrzebuję statków, żeby tam dopłynąć. Żeby połączyć mi dłuższą drogę od niego. Dobra, czyli tak. Żebym się nie zjebał. Miałem plan, teraz zapomniałem. Chwilę, muszę pomyśleć. Kurwa, coś miałem zrobić i zapomniałem. A! Dobra, już wiem co, dobra. Krzysiek, nie dasz mi kamienia.
Nie mam nawet, czekaj.
A co byś mi dał w zamian?
Siano.
No.
Dobra.
Może być.
Trzymaj siano. Kamień.
Jak zrobię to, to będę mógł punktować. Bo to będzie problem. Wtedy
Kurwa, brakuje mi jeszcze jednej ropy.
Ja już wpadam w plana. <laughs>
Brakuje mi jeszcze jednej ropy.
Mogę tam postawić. I go spieprzyć tutaj gdzieś.
Cicho, daj mi pomyśleć, kuźwa! Zmieniam dwie owce
Na.
Bombę.
na drewno. Jedno. Mogę gdzieś osadę postawić?
Nie wiem.
Tak.
Tu? Ale to trochę takie sobie miejsce jest dosyć.
No i tak będę robił. Będę robił tu osadę.
W sumie lepszego za bardzo chyba nie ma w tym momencie.
Drewno. Drewno, glina, siano i owca.
Potem będzie Wiktor, tak?
Stawiam osadę. Tu na dziewiątce.
Coś jeszcze?
No i będę jeszcze robił, będę przesyłał rycerza. Tu idzie do tych dwóch gości.
To dziewiątka przecież.
Tam dwie?
Dwie potrzebne będą.
Dwa siana, to płacę dwa siana. Przestał go tam któryś.
Raz, dwa.
Dobra, nie tak, tak.
Rzucasz to?
Gdzie jest kostka? Tu.
No tu gdzieś.
Stoi na jakim? Na brązowym.
Szarym. To taki
Brązowy. Jakim szarym? Gdzie ty tu szary, kurczę, widzisz?
Tu, brązowe.
Nie ma szarego.
brązowy taki. Brązowy to jest, no. Oj, zdechł.
No i zdechł.
Ej, do pierwszego, przenieście go.
Tak jest. No to zmarł.
Do szpitala.
Jedynka. Dobra, daj mi.
Skill mu spadł. W szpitalu jest, na złamaną nogę.
Dobra. Dobra, dwóch wykończyłem i mam monetę tu.
I uciętą rękę.
Kolejny. I teraz tak. Mam tam już... Nie, tam budynek stoi, dobra. Ale na ósemce nic nie stoi. Stawiam plaster turniejowy na ósemce.
Co turnieje wystawiasz?
Plac turniejowy.
A, ja plaster usłyszałem.
Kamień, linę i kamień.
<laughs> To by dopiero było.
Plac turniejowy stawiam.
Na ósemce.
Mogę? Teraz Piotrek, znaczy
No przecież
I koń ten.
Wiktor teraz.
ja mam, a nie ty.
No ale teraz, no to ruszaj się.
Mam o, wszystko obudowane mam.
A dostałeś punkt?
Właśnie.
Już mu daję.
A, i kartę ciągnę jedną.
No.
O, mam drugi ten. Bardzo dobrze.
8.
8. To ja biorę 2.
Nie złodziej stoi i tak.
Raz, 3, 5 kamieni biorę. Gdzie żeś kamienie wrzucił? Gliny?
Ja mam kamienie, bo była dziewiątka przecież.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 kamieni. Kamieni i siano. Dobra, zaraz rycerza z powrotem do trzeciego poziomu podniosę.
Ja muszę do czwartej,
Bo kupię dwie owce i podniosę do trzeciego, tak jak było.
ja muszę owce też mieć.
20. Za 20 minut, panowie, kończymy. Przerwę robimy. Trzeba coś zjeść.
Co?
Przerwę na zjedzenie. Muszę zrzucić dane.
No wiem.
Zaraz będę to już.
Za 10 minut.
Wszystko naraz, zaraz nie wszystko.
Pomału.
Muszę to przeliczyć, czy mi się opyla.
No właśnie, zastanów się, pomyśl. Jaka w ogóle była? Ósemka. Mhm. Jakby była dziewiątka, to byłoby zarobiście.
Tak, tak.
Wtedy bym sobie zbudował. Bym miał drugi zaton ropy. Mógłbym sobie wymienić. Kuźwa, ale jestem debilem. Ale żem... Kuźwa, nie wiem, co miałem zrobić. Ja lodu nie zamieniłem na dowolny surowiec.
Ja też mam jeszcze niezamienione.
To ja zamieniam, bo właśnie żeście mi uświadomili.
Ale właśnie ruszymy w następnej mojej kolejce.
I ja stawiam łódź ruchomą.
O, Wiktor wypływa.
A to masz punkt, oddaj im znaczniki. Masz to.
A to za to też się dostaje.
Tak.
I wymieniam. Się kupuję, może tak, chociaż nie, zaraz, jedną to powinienem jedną monetę dostać za to i jeszcze jedną dostać za to, co...
Błagam, niech będzie dziewiątka. Wtedy bym sobie ropę wziął.
Zaraz, za to to dostaję monetę, zaraz, to wszystko. Zaraz, nie, ale nie, zaraz, ja zapłaciłem za to przecież już jedną monetę. To jedna się zwraca.
Pomału, pomału. Bo za 10 minut będzie przerwa. Jak się?
Ja chcę rozpieprzyć tą jebaną cytadelę. Co ty robisz?
Za 7 minut przerwy robimy.
Stawiam osadników,
O!
wymieniając 3 drewna i 3 kamienie i płacąc siano i drewno. Robię osadników,
Wojsko mi się przydało. Siano.
więc powinienem ten dostać monetę jeszcze.
Mogę tak blisko zbudować nasz plus.
Jeszcze jedno.
Co?
Raz, dwa, trzy. Benz, robię osadę tu. Dla kamienia.
Ile mam punktów zwycięstwa? Porąbane.
Za ile ja mam?
A pytanie. Katapultę jakbym zbudował.
Ja już mam, za jeden, nie mam drugiej. Ja mam katapultę.
To jest limit jedna katapulta na wszystkich?
To jak mam zburzyć cytadelę?
Czy bohaterem trzeba być?
No dobra.
Jedynie można. Ja już idę na nią.
No.
Tak?
Nikt mi nie da siana za drewno, jak się domyśli.
Ja mam jedno siano, więc.
Już kończysz?
Ale się pytam.
Ja.
No nie mam siana.
No to ty.
Muszę bohatera stworzyć nawet.
Teraz wyjść. 5.
Piątka?
No, owce.
To ja biorę. Ile to było? Piątka co ja miałem?
Nie muszę już kupować ich.
2, 3, 4, 5 drewna.
Nie mam owiec, nie ma owiec.
5 drewna.
Akurat miałem kupować owce. To teraz ilu stawiamy rycerzy? 10? <laughs>
Dobrze, mam 5 drewna, bardzo dobrze.
Moja kolejka. Raz, dwa, trzy, cztery.
I kamienie.
Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery monety.
Ty! Ile masz rycerzy? Raz.
Ale ja bohatera robię od razu.
Na czwartej, tak?
No. Rozpierdalam cytadelę. No.
Losuj.
I tak on zaraz zdechnie, więc co to za różnica, ale mogę użyć dopiero.
Co wylosowałeś?
Wygrałeś grę. <laughs>
Nie! I tak ja prowadzę, więc <laughs> co to za różnica? Czekaj. Gdzie ten rycerz jest? Dobra, to jest niby nasz...
Tu, a, piątka to była? To jeszcze 3 gliny.
To jest niby bohater, rzucaj.
Ale to nie musisz przejść, bo jesteś tu.
3 gliny.
To jedno nie musisz zapłacić, żeby przejść. Jedno.
No to jedno siano kupuję.
3 gliny, bo jeszcze piątka tu jest.
No to...
Rzucaj. Niby jest na czwartym. Jaki to jest?
Tu masz. Kostka leży tu. Trzymaj.
Jaki tam jest kolor?
Gdzie?
Zielony.
Zielony.
Nie patrz, panie. Nie patrz, panie.
Fiolet.
Dobra, tak.
Cytadelę całą?
No. Na czwartym.
O.
Mówię, że on już wygrał.
Ja będę walczył do końca.
On ma takie porty i takie pola, że to tylko...
Kończysz?
No ja jeszcze nie mogę.
Dobra. I teraz ja.
Jak nie mogę, to przez nogę i znowu mogę.
Czwóreczka. Dobra, to ja biorę tak.
Nie.
3 siana. Raz, dwa, trzy siana. 3 owce.
Raz, dwa, trzy. Trzy owce.
Ja zaraz będę tylko chodził bohaterem, tylko ja jeden jedno miasto, drugie miasto.
Dobra. Dobra, i teraz tak.
No to on wygrał już.
I teraz tak.
On już wygrał.
Ja robię. Idę tak. Na pewno stawiam jedną drogę. Glina i drewno. Dobra. Dobra. Droga. Zaraz, zaraz mogę trochę poszkodzić. Tutaj.
A, tu mam jeszcze.
Dobra. I teraz stawiam. Mam wszystkie te surowce. Stawiam osadę.
Jakby to...
Owca. Siano. Glina. I drewno. Chodź tu. Dobra, i stawiam osadę tu na czwórce. Tutaj. Hopla.
Dobra.
I teraz raz, dwa. Tutaj te dwa. Wiktor, nie masz tej
Bierze
Nie wiem, czego nie mam.
owce nie dasz
No, jest.
Za co niby?
za kamień, za siano.
Może i za kamień.
Za kamień, tak? Owce, tak? Dobra. Owca i kolejne drewno. Stawiam trzy statki. Trzy drewna i trzy owce.
Taki tutaj.
I oddawaj najdłuższą drogę.
No to masz. Tak przegrałeś już.
Trzy statki. Łączę. I mam od razu, patrz. Mam od razu osadę. Jeszcze kolejną. Jak jesteś debilem. <laughs> Patrz. Pyk. Tu.
Tylko weź wszystkie monety za to.
Wiem.
Jakie?
Tu.
Czekaj, to wyłączę.
Pytanie, jak statkiem idę, to odkrywam ten kufer?
Ale którym statkiem?
Ten.
Drogowym statkiem.
Jak to twój, to jak robisz łączenie, to tak, bo to jest...
Jedna dowolna karta.
Nie, to jest świata rozwoju.
Dobra, karta rozwoju. Gdzie to jest?
O kurwa! Jeden punkt.
Dziękuję. Tu. Stój. I tu. I oddawaj na dłuższą drogę.
Ja tego nie mam tutaj, a tu jest. Muszę to połączyć, kurde.
Dobra. Nie chuja, nie dasz rady. Nie masz statków tyle chyba już.
Jak to nie?
No a to będzie ledwo... Nie użył żadnego statku prawie, tylko dwa użył.
Zaraz, chwila. Jeszcze nie skończyłem. Stawiam miasto. Dwa siana. Gdzie jest siano? Bo nie widzę już.
Tu chyba coś się popierdoliło.
Dwa siana.
Tu jest siano.
I trzy kamienie.
Trzy kamienie. Stawiam miasto. Jest miasto tutaj.
Ja mam to jeszcze. Kartę, która pierdolę.
Zaraz. Postawcie mi na piątce miasto tam.
No, gdzie?
Tu, tu.
A to. To nie widzę, że jest 5, bo jest zasłonięte.
Czekaj, nie, tu dam portowe. Będzie głupota. Tu dam na czwórce.
No to jedno...
Tu. Dwa, tu i dam tu miasto.
Pierdolę cztery statki w następnej kolejce to.
Okej, tutaj. Stawiam miasto. I jeszcze nie skończyłem, chłopie.
Ja mam to! Hej!
No.
Piotrek.
Co?
Co to jest?
Budowa drogi, kurwa.
Darmowa.
Zaraz, chwila.
Mam dwie takie.
Gdzie jest... Chwila.
Połączę tu i będzie. Nie mogę, kurde, bo tu
Bo jest lód.
pirat stoi.
A, wymieniam cztery... Gdzie ten lód układamy?
To ja też to odłożę. Tam, gdzie Wiktor, moje też położę.
Cztery. Wkładam. I nie mogę ropy za to wziąć.
A już powinniśmy
Ej, nie mogę ropy za to wziąć.
No przecież to nie jest zwykły surowiec. Za surowiec się dostaje surowiec.
O ty chu!
Lód kasujemy, bo już jest szóstka.
Zobacz, co tu ma!
Jeszcze jeden port, kurczę!
Dawaj, trzy, trzy, znacznik.
Najwyższa władza portowa.
Znacznik.
Przegraliśmy.
Ja będę walczył. Ja się nie poddam tak.
To tak jak Niemcy w 45 roku. Niby walczą, ale w sumie to nie ma po co.
I czekaj, mam...
Tu jest jeszcze na drewno obok, a ja tak głupi.
Cicho. Drewno i glinę mam. A ja stawiam kolejny most. Za drewno i za glinę. Tu, na piątce. Płatny most kolejny, tutaj na piątce.
A ty teraz Wiktor, tak?
<laughs> No,
Już?
No.
tak. Drewno i za glinę.
11.
Jedenastka?
Tak.
Dobra, Wiktor niech skończy kolejkę.
I przerwa.
Ho, ho, ho.
Nie, idziemy dalej.
No to miasto z murem.
Kończy mi się ten miejsce już.
Miasto z murem. Dwie monety poproszę.
Moja kolejka i...
Ty, ale ja nie A, karta.
I dwa za rozbudowę i dwie monety, proszę.
Trzeci.
Masz. Czekaj.
Druga.
Po mojej kolejce robimy przerwę.
Tak.
Bo się zapętli.
Tak.
Masz tutaj w ręku.
Ach.
Jeszcze...
To była inna karta.
I to nie koniec. To nie koniec. Teraz.
Najwięcej nie ma.
Robię. Dostanę od razu punkt zwycięstwa, bo zrobię 4 łodzie.
O kurwa.
Tutaj chcę. I tu jest darmowa osada, jak się dojdzie łodzią?
Tu trzeba surowca mieć na to.
Czy jak? No to czym to się różni od normalnego?
Ja zapłaciłem, ja mam.
Trzeba postawić.
No niczym to się nie różni.
Ja zapłaciłem, ja mam, więc.
Zaraz bazę będę montował.
No to poproszę 4 monety.
Daj mu.
Czekaj, już ci daję.
Daj mu piątkę. Daj jedną tą dużą,
Nie.
No jedną ci zwracam i daj 5.
małą. Dużą mu.
Masz. 5 złotych. Już? Czy będziesz coś jeszcze robił?
Coś za te monety.
Bo chcę postawić port kolejny.
Gdzie?
Tu mam drewno.
Przegraliśmy.
Stawię dwie drogi za darmo i postawię osadę.
We lost.
Gdzie?
I dostałem punkt zwycięstwa za te łodzie.
No to... Nie, bo dostałeś tylko... A nie, dostałeś teraz w tym.
Dostałem.
Kurwa, dajcie dziewiątkę.
Teraz ja czy...
No i się nie da już więcej. Dobra.
10. Akurat drewno, dzięki.
O! Dwa siana. Dwa czy trzy tam? Tam jest miasto z tyłu? No nie widzę. Za tym, za dziesiątką.
No to tu jest.
Nie ma.
Nie ma.
Dwa siana.
Mogę ja teraz?
Tak.
To ja tak. Używam karty. Gdzie ta karta była?
No i to jest przerwa.
Ja muszę skończyć swoją turę
Karta zła.
No i będzie przerwa.
tylko.
I coś zjemy.
Używam efektu bohatera.
Jakieś ciasto albo coś.
I co on robi?
Dwa dowolne surowce.
Ale na czerwono już jest.
Tak, czekaj, ale pierw muszę... Gdzie ta karta?
O, na tyle surowców, że o panie.
Nie, już nie ma, mało.
To.
Zaraz wyda.
Używam tego. Mogę postawić dwie drogi za darmo.
O Jezu. Robimy przerwę zaraz.
Czekaj, stawiam tu.
Muszę wszystko zwrócić.
Jedna. Druga.
To czekolada taka?
No. Jak chcesz, to tam masz talerzyk, poczęstuj się.
Czekaj.
Co ty robisz?
Drewno, siano, glina i owca, tak?
No, no. Tak.
Mam mało owiec, będę sobie dwie. Odłóż to i stawiam osadę.
Okay, zaraz się skończą te.
Mam port na drewno. Mogę wymieniać drewno dwa.
Gdzie ty masz? A.
Port 2 do 1. I tak.
Jak ja mam tam przejść?
Wymieniam tak. Dwa drewna na siano.
Kurwa, nie dopłynę przez Wiktora.
Czekaj.
Zablokował mi przepływ.
Kolejne dwa drewna za siano.
Zwłaszcza tędy, tak.
Kolejne
Jak tutaj mam przecież Benz.
dwa drewna za siano.
Muszę ci zapłacić, żeby przepłynąć.
Czekaj.
Wiesz?
Raz.
Jedną złotą monetę. <laughs> Kurwa.
Używam trzech sian. To jest bohater mój. Raz, dwa, trzy. Rzucam miasto.
O.
Dobra.
Ty wszystko tłuczesz.
Czekaj. Jak to?
On wygrał.
Kurwa!
Nie żyję.
Ale drugi poziom jest. Drugi poziom. Trzeci. Czwarty znowu. Bohater zdycha i głosuje nowego, dobra.
Czyli tu. Wybierz sobie któregoś.
I win.
Nie. Spokojnie. Ostra walka jest.
Miasto zabieram. Czekaj, co ten bohater robi?
My walczymy o drugie miejsce tylko.
Wow!
Nie! Rybaka!
Zwycięstwo!
Mogę kraść z ręki surowce.
O fuck. No to mam przerąbane. Bo ja mam odłożone już.
No co, kradniesz?
Czekaj, nie. To jest... A tu nic nie ma na tym. Mogę to, jak bym się ruszył, to mogę to wziąć. Bo kupię.
A to po walce nie można się ruszać wciąż?
Ale nie można walczyć. Czekaj, wezmę, kupię sobie jedno ten i to odbiorę. Bo tu nic nie ma. Czekaj, co mam wziąć?
No to wchodzisz tu, a nie na środek.
No to! Co to jest?
A to jednostką nie trzeba zbijać?
O Jezu!
Znaczy nie worki, Matko Boska, bo tu nic nie ma.
Gdzie? O Jezu, iluż ma? On ma już 5 worków.
I masz monetę.
On ma już 5 worków.
Czekaj, ale nie to, matko. Zaraz, chwila. Mogę jeszcze jeden surowiec kupić, ale chce ktoś coś za kamień?
Kamień jest potrzebny.
Ja nie mam kamienia.
Albo siano.
Nie mam siana.
Zaraz i tak robimy przerwę, więc ja muszę odsapnąć.
Dobra, to ja kupuję jedno siano. Nie mogę zrobić drugiego bohatera, to dupa.
Pomyśleć.
To robię statek. Robię drewno i owca. Robię statek i rozwalam ten. Mogę tu zrobić statki takie zwyczajne. Rozwalam ten statek. Czekaj, drewno, owca.
Kolejny?
Ten.
A, okej.
Ale to musisz dopłynąć. To dopłynąłeś, tak?
No przecież
No tak.
No dobra, no dobra.
nowy statek to ma ruchy i mogę go zbić.
Dobra.
I odkładam drewno i owcę. Mam kolejny punkt. Ten, wiesz, to może się ruszać przez chwilę.
No i co, i robimy przerwę?
Ja już nie mogę. Nie mogę nic zrobić. Dobra.